Taka oto łuseczka. Mauzerek. Ładnie widać sygnaturki. 31 rok produkcji. Z takiego dołka. Dzisiaj lecimy simplexem na Odrze. Także może być ciekawie. Następna łuseczka. Też mauzerek. Niby widać sygnaturki. 18, 26. Tu chyba jest P i S gwiazdka. Czyli 26 rok produkcji według mnie. Dobra. Kopiemy dalej. Następny porządniejszy sygnał. Ołów. Ołowiany odważnik. 35. Z takiego dołka. Dobra. Ryjemy dalej. No i dalej ryjemy. Już prawie zszedłem do pół piętra. W przeciągu nic ciekawego nie było. A teraz trzeba wejść tam do środka i tam wybierać. No niestety mi trochę kawałek ściany leży na drodze, ale damy radę. Obiekt ogromny. No i tak. Mamy taki ołów. Spora jakby blaszka ołowiana. Grubawe i ciężkie. Oraz takiego dzyndzla. Wyszedł wcześniej. Cały czas ten sam dołek. Zaraz zobaczymy, czy coś jeszcze jest. Jak nie, lecimy dalej. Sygnał. Taka oto jakby nakrętka, zakrętka, coś. Gwint w środku. Tutaj mamy jakiś dzyndzel z otworem. No i co? Taki dołeczek. Tam konik sobie trawkę je. Tutaj woda nam stoi. No i co? Ryjemy dalej. Następny sygnał. 10 groszy PRL. No rocznika nie widać. Ale jest monetka. A tam kuń się pasą. Dobra. No to co? Ryjemy dalej. No i mamy moniaczka. A jest nim współczesne 5 groszy.
Który rocznik? 90 chyba pierwszy. Także jest. Następny sygnał. Złotówa z PRL-u. No, rocznika niestety nie widać, ale jest następna monetka. Taki dołek. Dobra, ryjemy dalej. Następny fancior. Łożysko. Taki dołek. Mamy trzecią. 69 rok. 20 groszy. PRL. Cały czas ten sam dołek. Zobaczymy. Najpierw wychodził sam złom współczesny. Teraz wychodzą monety z PRL-u. To może pod koniec wpadnie jakaś petarda. Dobra, do następnego dołeczka. Sam dołek. Ciekawe, czy zgadniecie, co to jest. Tam, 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 tam. PRL. Kolejne 20 groszy z PRL-u. Rocznik. Purchel jest. Nie wiem, czy teraz dojrzy. Zaraz go przeczyścimy. Takie ładne 20 groszy. No z tyłu nie widać. Niestety. Ale jest dobrze. Monetki wychodzą, to jest dobrze. Pogoda mega dopisuje. Dobra, ryjemy dalej. O, spłonka zbita. Także bezpieczna. Zaraz zobaczymy, może widać sygnatury, w co jednak wątpię, bo to ruska produkcja jest. No fatalnie widać. Ale jest. Już przy schodzeniu wyszła. No to jednak Ruscy tu z nieba walili. Ha. Dobra. Idziemy dalej. Zobaczymy, czy coś jeszcze wyjdzie, czy to tyle. No i następnym sygnałem jest 50 groszy. Tak. Nie, 20. 20 groszy. Z 78. Z takiego dołeczka. Dobra, szukamy dalej. Następny sygnalik. Taka ładna klamereczka.
W takiej stwardlinie. Masakra. Jeszcze tak grzeje. Uff. Simplexik jest. Ale chyba zaraz zawijamy, bo naprawdę masakra tutaj. No i mamy sygnalik. Nasz współczesny złociszcz z... Który to rocznik mamy? 9-0. Także jest gites. No i co? Ach, pełno komarów lata. Kopiemy dalej. O kurde. <laughs> Chyba mam bardzo piękny guzik. I to chyba strażacki, bo widzę tu na nim chyba siekiera. No, dwie siekiery. U góry korona. No, i no, w miejscu niżej pod siekierami jest skorodowane, to słabo widać. Kurde. Ale będę się cieszył, jak się okaże, że to jest jakiś pruski guzik strażacki. Z takiego dołka na takiej łące masakra. Mega fant. Z simpleksikiem dzisiaj. Kurde. Po długim, praktycznie w ogóle nie wychodzeniu, w końcu jakaś petarda. Dobra, ryjemy dalej. No i następny sygnał w tej samej dziurce. Harcerski guziczek z lilijką i z łóżkiem. Jest petarda. Dobra. Na dziś starczy. Muszę kończyć. Taki szybki wypadzik wyszedł. Dobra.